Hejka, tutaj Marta z bloga codziennie fit kropka p l i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o czymś, z czym zmaga się naprawdę dużo osób, a mianowicie kiedy biegacie nie wiadomo ile i ćwiczycie mnóstwo i po prostu jecie zdrowo i robicie wszystko, a waga nie spada i w ogóle nic się nie dzieje. Spodnie jak były ciasne, tak są ciasne, bluzki jak były obcisłe, tak są obcisłe i w ogóle o co chodzi, dlaczego Wy nie chudniecie? Więc dzisiaj Wam powiem, o co chodzi, bo najprawdopodobniej popełniacie jeden z dziesięciu najpopularniejszych błędów dotyczących odchudzania po prostu. I dlatego nie możecie schudnąć. Więc obejrzcie sobie ten filmik, jeśli się odchudzacie, albo jeśli macie zamiar się odchudzać, jeśli macie zamiar stracić kilogramy tłuszczu i nabrać trochę mięśni, to na pewno Wam się ten filmik przyda po prostu. To co, zaczynamy! Pierwszym podstawowym błędem, który robi większość ludzi na diecie, jest to, że jedzą, uwaga, za mało. Tak, nie przesłyszeliście się, wcale nie za dużo, tylko za mało. Dlaczego? Dlatego, że na przykład zgłaszają się do mnie osoby, które jedzą tysiąc kalorii, tysiąc dwieście kalorii, mówią: słuchaj, na początku waga leciała tak, hu, super, byłem super szczupły i nagle się zatrzymała i nie chce już lecieć. I to jest całkowicie normalna reakcja, ponieważ nasz organizm nagle włącza sobie tryb głodówkowy i stwierdza: oho, nie ma jedzenia. W takim razie, skoro nie ma jedzenia, to ja każde jedzenie, które teraz będziesz mi dawał, będę przerabiał na zapasy, żeby nic mi się nie stało, żeby w razie, gdyby tego jedzenia było jeszcze mniej, żebym po prostu nie umarł i żeby nic mi się nie stało. Dlatego to jest jeden z podstawowych błędów, ponieważ waga naprawdę się zatrzyma. To nie jest tak, że będziecie jedli te tysiąc kalorii i schudniecie nie wiadomo ile. Jeśli są takie opowieści ludzi, którzy niby mieli, byli na diecie tysiąc kalorii i zrzucili trzydzieści kilogramów, spoko, ale poczekajcie, aż się te kilogramy zwrócą, bo to nie jest zdrowa dieta i to nie jest dieta skuteczna. Nie jedzcie tysiąc kalorii, nie jedzcie tysiąc dwieście kalorii, to jest zdecydowanie za mało. Za mało do tego, by w ogóle żyć, a co dopiero na diecie, kiedy jeszcze ćwiczycie i staracie się, wiecie, być fit i w ogóle. To jest jeden z pierwszych powodów, dla których w ogóle nie tracimy żadnej masy ciała, bo organizm stwierdza, że nara, po prostu skoro ty mi nie dajesz jedzenia, to ja będę trzymał je w zapasach, bo ja nie chcę zginąć. To jest akurat naturalne, każdy z nas nie chce zginąć i nasze ciało nie jest takie głupie. Co w takim wypadku zrobić? Należy wyliczyć sobie odpowiednie zapotrzebowanie kaloryczne. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, to tutaj jest link na moim blogu, jest kalkulator, który sam Wam to wyliczy. Kalkulator wyliczy Wam, ile powinno się jeść kalorii dziennie, jeśli chcecie utrzymać wagę. I od tych kalorii, których, które macie, żeby utrzymać wagę, odejmujecie mniej więcej dwadzieścia do trzydziestu procent na początku i to są Wasze kalorie, które powinniście jeść na diecie. I o dziwo na przykład ludziom wychodzi, że powinni jeść tysiąc osiemset kalorii. To jest całkowicie normalne, to nie jest za dużo. Nie bawcie się w te głodówki, jakieś diety, które mają na celu, żebyście jedli tylko pięćset kalorii dziennie, ponieważ prędzej czy później po pierwsze dopadnie Was jojo, nieważne co będziecie robić tak, a po drugie to jest strasznie niezdrowe i może prowadzić nie tylko do zaburzeń odżywiania, ale także do jakichś e, chorób związanych na przykład z układem trawienia i układem pokarmowym, więc nie polecam, nie róbcie tego i to jest właśnie pierwszy błąd, jedzenie za mało. Drugi błąd, który najczęściej popełniają ludzie, to taki, że jedzą za dużo, chociaż wydaje im się, że jedzą w porządku. Na czym to polega? Na tym, że na przykład liczą kalorie, ok, i wychodzi im to, że tam jedzą te tysiąc osiemset kalorii, tysiąc sześćset kalorii, spoko i niby wszystko jest w porządku.
Ale nie liczą takich podstawowych rzeczy, jak na przykład to, że dodali łyżkę masła na patelnię, albo to, że dodali łyżkę masła orzechowego na kanapkę. To są rzeczy, które mają wbrew pozorom bardzo dużo kalorii i strasznie mogą podbić Ci ten bilans kaloryczny, więc należy liczyć wszystko. Jeśli już liczymy kalorie, to liczymy wszystko. Więc tak naprawdę, kiedy wydaje Wam się, że jecie tylko tysiąc siedemset kalorii, tak naprawdę możecie jeść nawet dwa tysiące siedemset kalorii, czyli nawet więcej niż wynosi Wasze zapotrzebowanie kaloryczne. I wtedy normalne jest to, że waga stoi albo wręcz przeciwnie, jeszcze tyjecie. Trzeci punkt jest taki, trzeci błąd jest taki najczęstszy, że ludzie nagradzają się po treningu jedzonkiem. Czyli stwierdzają, że na przykład Boże, przebiegłem dzisiaj, moje Endomondo pokazuje, że spaliłem trzysta kalorii, to może lodzik albo ciasteczko. Więc nie, ponieważ ten lodzik czy ciasteczko często mają albo te trzysta kalorii też, czyli tak naprawdę moglibyście w ogóle nie iść biegać, na to samo by wyszło. Albo mają na przykład czterysta kalorii, więc jeszcze jecie sto kalorii więcej, co jest całkowicie śmieszne, ale ludzie naprawdę tak robią. Więc nie, nie zajadamy treningu, bo zasłużyłem i w ogóle, to tak nie działa. Albo trenujecie po to, żeby schudnąć i żeby spalać te kalorie, żeby spalać tkankę tłuszczową, albo trenujecie, a potem jecie, więc wychodzi na to samo, jakbyście leżeli i nic nie robili. Więc zastanówcie się nad tym, jeśli tak robicie, bo to jest jeden też z podstawowych właśnie błędów, który często zauważam, że dziewczyny na przykład idą na fitness, idą na coś tam, a potem wracają do domu, otwierają sobie piwo albo jakąś paczkę chipsów, słodycze, kanapki z nutellą, bo przecież zasłużyły, dzisiaj spaliły aż dwieście kalorii na treningu. To tak nie działa. Ok, czwarty błąd też jest związany tak naprawdę z liczbą kalorii, wow, odkrycie, ponieważ polega na tym, że ludzie nie liczą w ogóle kalorii, ani nie liczą e, makro, czyli nie liczą białek, węglowodanów i tłuszczy, które jedzą. I w tym momencie nie wiedzą, ile jedzą. To się nazywa dieta mniej żreć, M Ż. I niby jest taka popularna i taka skuteczna. Okej, do momentu, w którym naprawdę zmniejszasz te porcje i jesz mniej, ale tak naprawdę nie wiesz, ile jesz mniej, czyli możesz popełniać jednocześnie błąd numer jeden, czyli jeść za mało, bo nie liczysz kalorii, więc nie wiesz, ile jesz. Albo możesz popełniać błąd numer dwa, czyli jesz niby mało, a tak naprawdę jesz za dużo. Ale tego nie wiesz, bo nie wiesz, ile kalorii jesz w ciągu dnia. Więc nawet jeśli nie chcecie liczyć codziennie kalorii, to powinniście przynajmniej przez tydzień zacząć je liczyć, żeby wiedzieć, ile mniej więcej jecie i czy to jest odpowiednia ilość kalorii w ciągu dnia, żeby schudnąć. Piąty powód jest bardzo dziwny i może Was właśnie zdziwić, ponieważ polega na tym, że za dużo się stresujecie. Tak właśnie, za dużo się stresujecie, ponieważ jeśli nasze ciało stresuje się za dużo, jeśli naprawdę cały czas coś przeżywacie albo macie jakąś stresującą sytuację non-stop, to nasze ciało wydziela taki hormon, który nazywa się kortyzolem, a kortyzol odpowiedzialny jest za odkładanie się tkanki tłuszczowej. Co powoduje? Tadam! Tycie. A jak nie tycie, to przynajmniej spa- nie spadek wagi, tylko jej zatrzymanie. Więc jeśli się stresujecie bardzo, to najlepszym sposobem jest joga, bardzo polecam. Mnie to strasznie odstresowuje, jest bardzo pomocna, rozluźnia wszystkie mięśnie, więc to jest jeden z takich e, głównych moim zdaniem dobrych czynników, które redukują stres, a jeśli nie, to nie wiem, zwiększcie ilość ćwiczeń, dzięki temu też się ten stres redukuje, medytacja, rozmyślania, zróbcie sobie wolne, cokolwiek.
Ponieważ, tak jak mówię, zbyt duży stres równa się tycie. Okej, szósty błąd, który robią ludzie, to jest to, że robią zły trening. To znaczy, albo robią za dużo cardio i codziennie walą bieganie i pocą się i w ogóle. Jeśli macie za dużo cardio, to w pewnym momencie organizm też się do tego przyzwyczaja, czyli przyzwyczaja się i do wysiłku, i do tego, ile kalorii spalacie i w ogóle. Więc nie robi to na nim tak jakby takiego dużego wrażenia. Przez to następuje co? Zatrzymanie się wagi. To samo jeśli robicie po prostu złe ćwiczenia, czyli jak na przykład słucham, że osoba się odchudza i robi e, tylko ćwiczenia na nogi, tam dziesięć minut dziennie czy siedem minut jest taki zestaw, e, no to sorry, <laughs> ale podczas takiego zestawu prawie nie spalasz kalorii, tutaj nie, nie zachodzi jakieś spalanie tkanki tłuszczowej, bo nie ma na to w ogóle czasu, więc ten trening nie jest odchudzający, ani nie pomaga Ci w diecie, ani nie pomaga Ci w odchudzaniu, tylko jedynie może spowodować, że będziesz miał większe pośladki, jędrniejsze ciało, jędrniejszą skórę, trochę mocniejsze mięśnie, ale nic poza tym. Dlatego tak ważny jest dobrany trening, czyli trening musi być taki, żeby ciało chudło i żeby ta tkanka tłuszczowa się spalała. Najlepiej robić oczywiście te treningi cardio, ale nie za często, nie codziennie walić po trzy godziny cardio. I oprócz tego koniecznie dołożyć trening siłowy, ponieważ przy treningu siłowym e, zwiększa się masa tkanki mięśniowej, a im więcej mięśni, tym więcej kalorii spalamy i tym szybszy jest metabolizm, czyli tak, więcej mięśni to jest dobrze, dziewczyny, naprawdę. I nie będziecie, nie bójcie się treningu siłowego, nie bójcie się ciężarków, nie bójcie się odważników, sztang i tak dalej, ponieważ nie będziecie wyglądać jak pudzian. Wow! Naprawdę, nie będziecie wyglądać jak pudzian. <laughs> Strasznie mnie to śmieszy, kiedy dziewczyny tak mówią, że będą wyglądały jak pudzian. Nie będą, ponieważ naprawdę, żeby wypracować sobie taką tkankę mięśniową naprawdę rozbudowaną, żeby mieć duży procent tej tkanki mięśniowej, musicie naprawdę zasuwać, musicie jeść odpowiednio. To nie jest takie łatwe. To nie jest tak, że podniesiecie dwa razy sztangę i nagle będziecie wyglądały puch, jak pudzian i w ogóle. Nie, to tak nie działa, więc nie. Trening siłowy przynajmniej raz w tygodniu na odchudzanie i trening cardio oczywiście, jakieś wzmacnianie też. E, dopasujcie ten trening, bo jeśli nie dopasujecie, to właśnie nie będzie efektów w ogóle. Okej, siódmy błąd jest taki, że myślisz, że jest zdrowo, ale nie jesz. <laughs> Jak to wygląda? Mianowicie tak, że ludzie mają też jakieś pojęcie o tej zdrowej diecie, więc wydaje im się, że jak zjedzą sałatkę, to będzie ok. Tylko że ta sałatka ma na przykład samą sałatę i sos z majonezu, który jest super tłusty i super kaloryczny. I do tego ma jakiś tłusty żółty ser, tłustą szynkę i w ogóle. I to wcale nie jest już dietetyczne. Uwierzcie mi, to potrafi mieć nawet pięćset sześćset kalorii. To jest zdecydowanie za dużo jak na jeden posiłek w przypadku diety odchudzającej, więc nie, kompletnie. Jeśli chcecie jeść zdrowo, to naprawdę poczytajcie najpierw o tym, jest mnóstwo książek. Ja mam odcinek nawet tutaj na kanale, na którym polecam książki O zdrowym odżywianiu, które warto przeczytać na początek, ponieważ to są podstawy, które powinniście wiedzieć. Jeśli wydaje Wam się, że coś jest e, dietetyczne, nie zawsze jest, naprawdę, jak Boga kocham, chleb z pasztetem nie jest dietetyczny. Tak samo jak, e, nie wiem, e, duża ilość dżemu z naleśnikami. To ja wiem, że to wydaje się być lekkie, bo potem nie jesteście super najedzone, ale to nie jest dietetyczne, to ma dużo kalorii, to ma dużo tłuszczy, to sprawia, że możecie, możecie tyć, a nie chudnąć, więc przyjrzyjcie się swojej diecie i prowadźcie dziennik żywieniowy. Naprawdę to jest najlepsza rada, jaką mogę Wam dać. Prowadźcie ten cholerny <laughs> dziennik żywieniowy, bo to naprawdę dużo daje. Okej, ósmy błąd jest taki, że zaczynasz ciągle od nowa. Co to znaczy? Czyli wstajesz, jesz super śniadanie, płatki z owsiane i w ogóle super fit. Potem jesz super fit obiad, jesz super fit podwieczorek, ale na wieczór przychodzą do Ciebie znajomi z akademika i nagle pijecie po pięć piw i w ogóle jesz chipsy, pizzę, zamawiacie kebaby i tak naprawdę wszystko, co zrobiłeś w ciągu dnia, poszło się, poszło sobie po prostu. Więc i wtedy w tym momencie obiecujesz sobie, że jutro już będzie ok, jutro jest ten sam scenariusz, czyli na przykład jesz zdrowe śniadanie, jesz zdrowy obiad, ale na podwieczorek wsuwasz całą tabliczkę czekolady i od razu się zniechęcasz i mówisz sobie, no to jak już walnąłem tą czekoladę, to może jeszcze lody. I tak to się mniej więcej zaczyna, tak to mniej więcej wygląda u tych osób, więc zaczynanie ciągle od nowa powoduje, że naprawdę ta waga nie będzie schodziła, mimo tego, że jesz fit śniadanie i fit obiad, albo na przykład jesz fit śniadanie, potem jesz fit kolację, ale obiad był w maku. Więc to tak nie wygląda, tu musi być jednak jakaś e, restrykcja, musi być jakaś regularność. Oczywiście można sobie pozwolić na tak zwany cheat meal, a to jest raz w tygodniu, czy tam co trzeci dzień, ok, jakiś mały posiłek, który jest kaloryczny albo niezdrowy, spoko, ale nie cały czas, czyli nie codziennie sobie odpuszczacie i na nowo zaczynacie, bo to nigdy nic nie da, to jest takie koło. Nie dość, że się męczycie na tej diecie, bo na przykład odmawiacie sobie czegoś, to na dodatek jeszcze i tak to Wam nic nie daje, albo możecie nawet przytyć, ponieważ w pewnym momencie zaczynacie przekraczać swoją, swoją, co? Swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Okej, dziewiąty punkt jest taki, e, jeden z takich też popularnych bardzo błędów przy odchudzaniu, że osoby mówią, ok, odchudzam się. Od dzisiaj będę super szczupła i w ogóle Chodakowska, Lewandowska, Marta codziennie fit, one w ogóle będę super chuda, dużo chudsza od nich, więc okej. I te osoby zaczynają super ćwiczyć, bardzo dużo ćwiczą, wiecie, biegają, tutaj Chodakowska, tutaj Marta, ja też mam zestawy na kanale i w ogóle robicie wszystko, tak się pocicie, ale dieta leży, czyli chipsiki, pizze, kebaby, niezdrowe jedzenie ze słoików i w ogóle. I tutaj muszę Wam coś powiedzieć, co niestety zasmuci tych, którzy lubią ćwiczyć. Mianowicie dieta to około siedemdziesiąt procent sukcesu. Czyli możecie mnóstwo ćwiczyć, naprawdę mnóstwo, jeść same shity i to sprawi, że nie będziecie w ogóle chudli, a nawet będziecie tyli, Bo po prostu przekraczacie dalej swój bilans kaloryczny. Widzicie, wszystko, wszystko kręci się wokół tego bilansu. Więc to nie jest dobry sposób. To dobrze widać na przykład w środowisku lekkoatletycznym. Teraz już trochę mniej, ponieważ jest ta wiedza na temat zdrowego odżywiania, ale jeszcze pięć sześć lat temu, kiedy trenowałam, to na przykład były dziewczyny, które bardzo dużo ćwiczyły, ponieważ to jednak trenuje się codziennie, nawet nie godzinę, tylko dwie, czasami trzy, trening się przedłuża i w ogóle bardzo dużo ćwiczą, ale w-, były przy kości. Dlaczego? Dlatego, że po treningu wracały, obżerały się chipsami, jadły niezdrowo i po prostu to sprawiało, że sorry, ale organizm stwierdzał, okej, jesz za dużo kalorii, więc przybędzie Ci tkanki tłuszczowej, tam, tam, tam i jesteś gruba. Więc to tak nie działa. Jeśli chcecie się odchudzać, to dieta i ćwiczenia. Obie rzeczy są ważne, ale jeśli już macie wybierać, dieta jest niestety ważniejsza. Ja ubolewam, bo ja też wolę ćwiczyć, a lubię jeść. Okej, i ostatni dziesiąty punkt, który może być zdziwieniem dla niektórych. Znowu, wow, cały czas Was zdziwię. Ale chodzi o to, że jesz zdrowo, okej, ale jesz za dużo zdrowo. Co to <laughs> znaczy? Może powiem po polsku. Chodzi o to, że na przykład mm, ta sałatka jest taka zdrowa, zjem jej trzy miski, albo mm, orzechy są zdrowe, no to zjem całe opakowanie, które ma sześćset kalorii, albo mhm, jakie to jest dobre, co jest takiego dobrego? Naleśniki ze szpinakiem z mąki razowej, to na pewno nie może mnie utuczyć. Otóż wszystko w za dużej ilości tuczy. Niestety taka jest prawda. Nieważne co to by było, jak bardzo fit by to było. Jeśli jesz tego za dużo, to ty jesz. Sorry, tak to wygląda. Tak naprawdę to wszystko jest proste. Wystarczy zrozumieć prostą rzecz. Jesz za dużo w stosunku do swojego zapotrzebowania kalorycznego, ty jesz. Nieważne co jesz, nieważne czy to są chipsy, nieważne czy to jest pizza, czy to jest sałatka, czy to jest super razowe pierogi z razowym farszem i w ogóle wszystkim fit i ogólnie. I tak będziesz tyła. Jeśli jesz za mało, to będziesz chudła. Tyle, że tutaj w tym wypadku chudnięcia to też zależy od tego, co jesz. Czyli na przykład, ok, jeśli zejdziesz poniżej jakiegoś tam bilansu swojego kalorycznego, będziesz jadła mniej i będziesz jadła shity, ale mniej, to też schudniesz, ale twoje ciało nie będzie wyglądać dobrze, uwierz mi, nie będzie wyglądać dobrze. Będzie miało rozstępy, celulit, będzie, będzie bardzo takie siwa, skóra jest taka siwa, ma pryszcze, jakieś dziwne takie rzeczy, więc nie polecam ogólnie odchudzania polegającego na tym, że okej, jem tysiąc sześćset kalorii, ale to wszystko to będzie czekolada i chipsy. Nie, tak się nie odchudzamy, bo to też w, w pewnym momencie też przestaje działać, ale do rzeczy. W każdym razie jedzenie zdrowo, za dużo, to też źle. Po prostu jesz za dużo, to ty jesz. To jest bardzo proste. Okej, więc to było te dziesięć błędów najpopularniejszych, z którymi zawsze się spotykam, kiedy ktoś mi mówi o odchudzaniu. To są błędy, które popełnia większość ludzi. Jest ich więcej oczywiście. Jak ja wypisywałam tą listę, to myślałam jeszcze przynajmniej o pięciu, ale stwierdziłam, że nie będę Was zanudzać i na początek sam to wystarczy.
Więc jeśli naprawdę się odchudzasz i wydaje Ci się, że wszystko robisz w porządku, ale mimo to coś jest nie tak, to na początku zacznij pisać dziennik żywieniowy i przyjrzyj się, czy na pewno jesz dużo kalorii, za dużo kalorii, czy nie jesz czasami za dużo kalorii, za mało kalorii, czy jesz ok, nie jesz jakichś dziwnych rzeczy, czy na pewno robisz dobry trening i to nie jest trening typu pomacham pięć minut nogą i mówię, że ćwiczyłam z Mel B. Nie, to tak nie wygląda. Sprawdź, czy na pewno nie jesz za dużo, mimo tego, że to jest zdrowe, czyli pamiętaj, pilnuj tego swojego bilansu i staraj się jeść po prostu dobrze. No, to taka rada ode mnie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, jeśli chcecie na przykład znaleźć fajne przepisy, które można zastosować przy diecie, to wejdźcie na mojego bloga w w w kropka codziennie fit kropka p l, bo tam wrzucam czasami fajne przepisy, na przykład bardzo dobre są papryki faszerowane albo zapiekana cukinia, to jest w ogóle niebo w gębie. Jest też przepis na pizzę kalafiorową, na różne takie dziwne rzeczy, które wydają się być dziwne, ale są bardzo, bardzo smaczne, bo wyobraźcie sobie, że ja też lubię jeść słodycze i też lubię jeść niezdrowe rzeczy, więc jeśli już wymyślam sobie zdrowe rzeczy, to robię tak, żeby one też smakowały dobrze. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Tam znajdziecie też jakieś rady dotyczące ćwiczeń, jedzenia, wszystkiego tak naprawdę. Jest też tam wpis dotyczący diety, więc jeśli chcecie, to naprawdę wpadnijcie na mojego bloga. A ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli macie jakiś temat, to piszcie mi to w komentarzu, chętnie napiszę. I do zobaczenia. Hejka!